Cześć, z tej strony Radosław Chruściński. Witajcie w kolejnym odcinku Gamepad Only, będącego zarazem drugim z serii specjalnych odcinków o podtytule Granie na wysokich obrotach. Seria ta stanowi nawiązanie do kompendium o grach wyścigowych o tym samym tytule, na którą z końcem tego roku rozpocznę kampanię crowdfundingową. Dziś opowiem Wam o moim zdaniem najciekawszych tytułach wydanych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt ósmy do dwa tysiące jeden. Tak więc zapnijcie pasy i ruszamy. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Był to rok, w którym debiutowały takie gry jak Vigilant osiem, Circuit Breakers, Hard Track czy legendarny Colin McRae Rally. Doczekaliśmy się także kontynuacji lubianych tytułów, między innymi Sega Rally dwa, Need for Speed trzy Hot Pursuit, Toka dwa oraz Test Drive pięć. Dziś porozmawiamy jednak o innym tytule, który pięknie prezentował się na poczciwym szaraku. Mowa o grze Ridge Racer Type cztery. W erze, gdy gry wyścigowe próbowały znaleźć balans między realizmem a zabawą, Ridge Racer Type cztery, znane jako R cztery, postawiło na coś zupełnie innego. Styl, emocje i wyścigowy flow, którego nie dało się pomylić z niczym innym. Była to czwarta odsłona serii Ridge Racer, ale pierwsza, która w pełni rozwinęła skrzydła na PlayStation. Była ona kwintesencją tego, co można nazwać wyścigowym stylem lat dziewięćdziesiątych. Z jednej strony dostajemy dynamiczne, szybkie wyścigi po krętych, neonowych trasach, a z drugiej przepiękną oprawę graficzną, niesamowity klimat i rewelacyjną muzykę. Gra kładła nacisk na arcade'ową przyjemność z jazdy, ale jednocześnie oferowała system driftów, który wymagał wprawy i wyczucia. To jedna z tych gier, gdzie po pierwszym zakręcie już wiesz, to będzie jazda. Nowością w R cztery był tryb Grand Prix, w którym gracz dołączał do jednego z czterech zespołów wyścigowych różniących się filozofią i poziomem trudności. Można było ścigać się dla na przykład Tag Racing Club, którzy byli przyjaźni i wspierający, czy Dig Racing Team, którzy byli chłodnymi profesjonalistami. Do tego dochodziło czterech producentów samochodów, co dawało ogromną liczbę możliwych kombinacji. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów R cztery była jego fizyka jazdy. Model driftu był spektakularny. To nie była symulacja, to była taneczna jazda bokiem. Opanowanie odpowiedniego momentu wślizgu i wyjścia z zakrętu dawało potężną satysfakcję i było kluczem do zwycięstwa. Nie sposób nie wspomnieć też o ścieżce dźwiękowej.
R cztery oferowało genialną mieszankę jazzu, house'u, funku i elektroniki, która doskonale budowała atmosferę. Utwory takie jak Urban Fragments, Move Me czy Lucid Rhythms to już klasyka, chillowe, a jednocześnie energetyczne, jakby stworzone do nocnych wyścigów pod miastem. Gra wyglądała przepięknie jak na swoją epokę. Miękkie cienie, oświetlenie, design tras i samochodów były klasą samą w sobie. Dzięki dopracowanej estetyce i płynności animacji R cztery wyglądało jak gra z innej konsoli i rzeczywiście dla wielu to był jeden z najbardziej imponujących tytułów na oryginalnym PlayStation. Podsumowując, Ridge Racer Type cztery to coś więcej niż tylko kontynuacja znanej serii. To swoisty list miłosny do arcade'owych wyścigów, zrealizowany z niesamowitym wyczuciem stylu i pasją. Dla wielu fanów do dziś pozostaje najlepszą częścią całej serii, a także jednym z największych tytułów wyścigowych tamtych lat. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Wśród premier tak świetnych ścigałek jak Crazy Taxi, Midtown Madness, Test Drive sześć czy Gran Turismo dwa znalazła się jedna wyróżniająca się od pozostałych. Chodzi o Crash Team Racing. Naughty Dog, znany wówczas jako twórca kultowej serii Crash Bandicoot, wypuścił swój ostatni tytuł na pierwsze PlayStation, ale zamiast kolejnej platformówki dostaliśmy coś zupełnie innego. Crash Team Racing, czyli dynamiczną, kolorową i szaloną grę wyścigową, która do dziś uznawana jest za jedną z najlepszych alternatyw dla Mario Kart. I nie, to nie była tania podróbka, to była pełnoprawna bomba z ładunkiem zabawy, emocji i rywalizacji. C T R nie udawało, że jest realistyczną symulacją, to była czysta, nieskrępowana radość z jazdy. Gracze wybierali jedną z postaci znanych z uniwersum Crasha, od samego Bandicoota przez Coco, Tiny'ego i Dingodile'a, aż po złowieszczego doktora Neocortexa. Każdy z nich miał nieco inne statystyki: prędkość, przyspieszenie i sterowność, co dodawało taktycznej głębi. Ale to nie wszystko. C T R oferowało drifty, turboboosty, skróty i przeszkody, które razem składały się na dynamiczne, nieprzewidywalne wyścigi, gdzie do ostatniego zakrętu nie było wiadomo, kto wygra.
Największym asem w rękawie Crash Team Racing był Adventure Mode, pełnoprawna kampania, w której gracz zdobywał trofea, zbierał klucze, odkrywał sekrety i walczył z bossami. Dla wielu była to pierwsza gra wyścigowa, w której naprawdę miała sens gra w pojedynkę, a nie tylko z kumplami na split screenie. Wciągająca struktura świata, mapa z poziomami i progres sprawiły, że C T R nie nudził się nawet po wielu godzinach. Jak przystało na porządne kartingowe wyścigi, na torach roiło się od szalonych power-upów. Maski Aku Aku i Uka Uka działały jak turbo i tarcza w jednym, a bomby, pułapki i pociski zmieniały wyścig w pole bitwy. Gra premiowała umiejętności, ale zostawiała miejsce na odrobinę szczęścia albo pecha, co było idealnym przepisem na imprezowe granie. Jak na końcówkę życia pierwszego PlayStation, C T R wyglądało znakomicie. Tory były kolorowe, różnorodne i pełne detali. Od dżungli po futurystyczne stacje kosmiczne. Do tego świetne animacje postaci, dynamiczne efekty i radosna ścieżka dźwiękowa z charakterystycznym crashowym pazurem. Choć Mario Kart sześćdziesiąt cztery był gigantem, to Crash Team Racing uważany jest przez wielu graczy za najlepszą grę kartingową swojej generacji. Wszystko dzięki znakomitemu balansowi między dostępnością a głębią. Łatwo było zacząć, ale trudno było być naprawdę dobrym. Do tego Adventure Mode, płynna rozgrywka i masa zawartości, to wszystko sprawiało, że C T R osiągnął pozycję legendy. Podsumowując, dla fanów Crasha, dla miłośników wyścigów, dla każdego, kto ceni sobie dobrą zabawę z odrobiną chaosu, Crash Team Racing to pozycja obowiązkowa. To nie tylko gra, to kartingowe wspomnienie dzieciństwa, które wciąż przyciąga do ekranu i sprawia, że jeszcze raz chce się odpalić silnik. Rok dwutysięczny. Wraz z końcem tysiąclecia rynek gier wyścigowych wzbogacony został o takie tytuły jak Need for Speed Porsche dwa tysiące, Colin McRae Rally dwa kropka zero, Carmageddon T D R dwa tysiące, Midtown Madness dwa oraz Driver dwa. Dziś wspomnimy o początku serii, która przez dwie generacje konsol świętowała swoje triumfy. Mowa o Midnight Club Street Racing. Zanim Need for Speed odkrył podziemne wyścigi w undergroundzie, zanim Szybcy i Wściekli weszli na ekrany kin, Rockstar Games, twórca G T A, wypuścił tytuł, który zdefiniował nocne ściganie w otwartym świecie. Tym tytułem było Midnight Club Street Racing. Gra, która zapraszała gracza do świata nielegalnych wyścigów w samym sercu dwóch wielkich metropolii, Nowego Jorku i Londynu.
W grze wcielamy się w młodego kierowcę, który zaczyna jako niepozorny taksówkarz w Nowym Jorku. Szybko jednak wplątuje się w świat ulicznych wyścigów organizowanych przez tytułowy Midnight Club, tajemniczą grupę elitarnych nocnych rajdowców, którzy ścigają się tylko po zmroku, tylko z najlepszymi. Żeby zdobyć uznanie, trzeba było pokonać kolejnych rywali, zdobywając ich auta, poznawać miasto i udowadniać, że masz to coś. Na przełomie wieków otwarte światy w grach wyścigowych były rzadkością. Tymczasem Midnight Club oferował dwie w pełni eksplorowalne metropolie, tętniący życiem Nowy Jork i deszczowy, mglisty Londyn. Każde miasto miało swój klimat, unikalne dzielnice, skróty, przejazdy podziemne i ruch uliczny. Tutaj nie jeździło się po torze, trasy były wyznaczone przez punkty kontrolne, ale jak do nich dotrzesz, to już twoja sprawa. Liczył się spryt, refleks i znajomość miasta jak własnej kieszeni. Nie obowiązywały żadne zasady. Można było zepchnąć rywala na latarnię, przecinać skrzyżowanie na czerwonym, skakać przez schody, mijać tramwaje na milimetry, wszystko po to, by dojechać jako pierwszy. Midnight Club nie był symulacją, to był chaos, adrenalina i miejskie wyścigi w najlepszej formie. Na starcie dostaliśmy starego miejskiego gruchota, ale z czasem, pokonując kolejnych kierowców, zdobywaliśmy coraz lepsze wozy. Choć gra nie miała licencjonowanych marek, auta były inspirowane realnymi modelami, od kompaktowych hatchbacków po sportowe bestie z turbo. Każdy samochód miał unikalne właściwości, prędkość, przyspieszenie i sterowność. Niektóre były świetne w ciasnych uliczkach Nowego Jorku, inne doskonale nadawały się na szerokie brytyjskie aleje. Mimo że Midnight Club Street Racing wyszło na początku życia PlayStation dwa, gra już wtedy pokazała ogromny potencjał. To był początek serii, która w kolejnych odsłonach zyskała status kultowej. Ale to właśnie jedynka dała fundament. Nocne miasto, wolność jazdy, adrenalina i miejskie wyścigi bez reguł. Dziś Midnight Club Street Racing może wydawać się surowy. Grafika trąci myszką, fizyka jazdy jest arcade'owa, a fabuła praktycznie nie istnieje. Ale to tytuł, który zaczynał coś wielkiego. Dla wielu graczy był pierwszym doświadczeniem z otwartym, żywym miastem, gdzie każda przecznica była okazją do rywalizacji. To był klimat nocy, świateł i silników, bez filtra, bez scenariusza. Tylko ty, twoje auto i miasto, które nigdy nie śpi. Podsumowując, Midnight Club to gra, która przypomina, że czasem najciekawsze wyścigi zaczynają się tam, gdzie kończy się porządek.
Rok dwa tysiące pierwszy. Na rynku pojawiło się kilka interesujących tytułów jak Vanishing Point, E-Racer, Crazy Taxi dwa, Twisted Metal Black, Motor City Online, Rally Trophy, Gran Turismo trzy czy Project Gotham Racing. Był też jeden tytuł, którego seria zadebiutowała na trzech generacjach konsol. W czasach, gdy gry wyścigowe kojarzyły się głównie z symulacjami lub wesołymi wyścigami kartów, studio Criterion Games postanowiło zrzucić bombę z napisem ryzyko. Tak narodził się Burnout. Gra, która nie tylko nagradzała szybką jazdę, ale prowokowała do wypadków. To nie była kolejna gra o wygrywaniu wyścigów. To była gra o przełamywaniu granic, w której im bardziej grałeś z ogniem, tym większa była nagroda. Tytuł ten odrzucał realizm w imię emocji. Zamiast skomplikowanych ustawień auta, gracz dostawał cztery koła i zadanie. Pędź tak, jakbyś chciał zostawić za sobą cały świat. Ruch uliczny, wrogowie, zakręty, wszystko to było tylko przeszkodą między tobą a celem. Gra zachęcała do niebezpiecznej jazdy. Im bliżej innych samochodów się prześlizgiwałeś, tym szybciej ładował się pasek Burnout, czyli trybu turbo. A kiedy już go aktywowałeś, świat zmieniał się w rozmazaną smugę światła, dźwięku i niebezpiecznej ekstazy. Jednym z najbardziej pamiętnych elementów gry były efektowne kolizje. Twórcy nie tylko ich nie unikali, oni je celebrują. Każda kraksa była prezentowana w zwolnionym tempie, jakby to był finał hollywoodzkiego filmu akcji. Uderzenie w tira, poślizg na zakręcie, czołówka na skrzyżowaniu, wszystko było widowiskowe, brutalne i dziwnie satysfakcjonujące. W odróżnieniu od wielu współczesnych gier wyścigowych, Burnout nie przenosił gracza na zamknięte tory. Akcja działa się na ulicach przypominających prawdziwe miasta, z ruchem ulicznym, skrzyżowaniami, sygnalizacją świetlną i wszystkimi typowymi przeszkadzajkami. To nie był wyścig, to była walka o przetrwanie w ruchu ulicznym. Gra oferowała kilka trybów, klasyczne wyścigi, time triale, a także wyzwania na przetrwanie. Nie było rozbudowanego systemu tuningu czy setek pojazdów. Wszystko kręciło się wokół jednej rzeczy – szybkości i stylu jazdy. Nawet menu gry i ścieżka dźwiękowa bardziej przypomina ekstremalny sport niż wyścig Formuły jeden. W czasach, gdy większość produkcji celowała w realizm, Criterion powiedziało, a my zrobimy to po swojemu. I wyszło im to znakomicie.
Podsumowując, pierwszy Burnout to hołd dla prędkości, ryzyka i spektakularnych kraks. To gra, która nie prosiła o zgodę, po prostu cię rzucała na drogę i mówiła: spróbuj wyjść z tego bez szwanku. I nawet jeśli się nie udało, i tak bawiłeś się świetnie. Na koniec tego odcinka mam małą prośbę. Napiszcie w komentarzu, jakie gry waszym zdaniem powinny znaleźć się w tworzonym przeze mnie kompendium. Do usłyszenia, cześć!
There are no human survivors.